Jestem w sumie fanką pana Havla, jeszcze jakby widząc, jacy inni potrafią być prezydenci, to jakby <laughs> jak najbardziej <laughs> darzę sympatią wstecznie prezydenta Czech i myślę, że naprawdę jakby ogromną pracę zrobił dla Czechów, nie tylko w Czechach, ale też po prostu w świecie. I jak rozmawiamy o słynnych Czechach za granicą, no to myślę, że jest to właśnie Václav Havel, jest to może Jaromír Jágr i takie właśnie nazwiska, no ale jak najbardziej Václav Havel, myślę, jest bardzo pozytywnie też kojarzony w świecie i jest taką dobrą wizytówką Czech. Ja osobiście też jeszcze czytałam właśnie parę jego książek i jego dramatów i w sumie mogę zdradzić, że w ramach matury z języka czeskiego właśnie wylosowałam książkę <laughs> Václava Havla, więc tak naprawdę to jest moja matura <laughs> i bardzo pozytywnie to kojarzę, że ta matura zmusiła mnie do czytania właśnie książek, do zapoznania się właśnie z też takim dramatem absurdu trochę, jaką poznałam przez Havla. Więc w skrócie, nie w skrócie, tyle w temacie mojego podziwu do Václava Havla. Myślę, że to było Odcházení właśnie, o ile się nie mylę, i to oczywiście była 25 książek, czy ile trzeba było przeczytać, ja wszystkie przeczytałam, byłam w tym bardzo sumienna, bo ja jestem z tych osób, które jak jednej nie przeczytają, to właśnie te wylosują przy maturze, więc naprawdę przeczytałam wszystkie, no ale tą jedyną nie zdążyłam powtórzyć po prostu, bo to jednak się czyta parę miesięcy te <laughs> 25 książek, no ale jednak ją wylosowałam i jakby wtedy pamiętałam, no i zaliczyłam dobrze i pamiętam, że to bardzo dobrze wspominałam tę książkę, ten czas. Nie, może to jest akurat taki teraz właśnie literatura, bo jest taka bardzo na fali w Czechach. Przyznam się szczerze, nie doczytałam na razie do końca ze swoim tutaj planem płytowym i przy synku, no ale jest przeczytana przez wszystkich moich najbliższych, polecana w ogóle szeroko, spotkałam się z tym z różnych stron, od różnych ludzi, które nie spodziewałabym się, że lubią tą samą literaturę. Jest to książka Šikmý kostel, którą bardzo bym polecała. Jest chyba już nawet trzeci tam odcinek, czy jak to się mówi po polsku, który teraz właśnie jest, opisuje pewny etap właśnie z pogranicza, właśnie z regionów, z których ja pochodzę, pogranicze czesko-polskie i właśnie Polacy, którzy też jakby zostali po czeskiej stronie. Jest to bardzo ciekawy temat. W sumie myślę, że dla Polaków też mógł być ciekawy w związku na przykład z bardzo słynnym panem Mariuszem Szczygłem, czy w ogóle tematów, myślę, takich polsko-czeskich jest parę, a Polacy, myślę, lubią Jakby czeskie kulturalne jakieś tam, czy to literaturę, czy to kino, czy po prostu jako taki język, więc myślę, że to by był taki wątek, który myślę byłoby warto też przyprowadzić do Polski. Šikmý kostel książka. <laughs> Jest to jednak mocny temat. Przede wszystkim teraz był spis ludności. Ja też się tam przyczyniłam w kampanii właśnie do zachęcania Polaków żyjących za granicą w Czechach, żeby nie wstydzili się albo nie bali się napisać, że są Polakami, bo płyną z tego fajne korzyści. Ja sama korzystałam z tego, że mogłam chodzić do polskiej szkoły w Czechach i jakby od przedszkola naprawdę kształciłam się w polskich szkołach, aczkolwiek na terenie czeskim spadających pod czeski, jak to się nazywa, system po prostu. Ja jestem Polką, czuję się być Polką, bo skoro jestem pytana o narodowość, to narodowość jest albo polska, albo czeska. Ja to tak odczuwam, w sensie jasne, że czuję się bardziej taką Polką ze Śląska, no ale jednak nie uważam, że górol czy Ślązak to jest narodowość, więc jakby dlatego ja mówię, że jestem Polką, czuję się być Polką. Jestem wychowana na pograniczu, w okolicach Cieszyna. Wychowałam się tam właśnie w mniejszości narodowej, około 40 tysięcy osób żyjącej po drugiej stronie Olzy. No i dlatego to jest też język polski, dlatego uważam, że to jest mój język macierzyński, dlatego też zdawałam z niego maturę, tak samo jak z języka czeskiego. No i miałam dzięki tej szkole, dzięki temu pograniczu, dzięki temu, że rodzice i społeczeństwo tam nasze gdzieś tam ciągnęło mnie do tak naprawdę zrozumienia tych obu kultur i docenienia tego, że jesteśmy na pograniczu, że to wiele naprawdę daje możliwości. No i dzięki temu ja mogę śpiewać w języku polskim, w języku czeskim. Tak naprawdę tu i tam znajdziecie moją płytę między płytami domowymi, <laughs> a nie zagranicznymi. W sensie to jest bardzo fajna, fajna sprawa. Czuję się bardzo dobrze w polskich piosenkach, w czeskich również i uważam, że to jest ogromny, ogromny przywilej i też dlatego o tym mówię. Czy to dotyczy spisu ludności, czy w ogóle ludzi, którzy żyją na pograniczach. Myślę, że jest ogromny dar swoim dzieciom dać właśnie te dwa języki, możliwość poznania dwóch kultur w dzisiejszych czasach to jest jakby ogromny plus i no myślę, że to bardzo kształtowało też moją karierę muzyczną, więc nie wiem, czy odpowiedziałam na pytanie, <laughs> ale ja zawsze się tym lubię chwalić, bo jestem dumną Polką, ale jednak zawsze żyłam w Czechach i też mi tu bardzo dobrze w Czechach i jakby to jest taki fajny mój taki miks, <laughs> który w sobie mam. No ale jeżeli pytacie o narodowość, to ja zawsze mówię narodowość polska, obywatelstwo czeskie.
To jest w ogóle nasza gwara cieszyńska. No nie ma swojej pisowni, jest gwarą. Natomiast to prawda, to jest język, w którym ja porozumiewam się ze swoimi rodzicami, w którym ja myślę, w którym ja marzę, w którym mi się śnią sny. No i to jest tak naprawdę polska gwara, która w sumie ma bardzo dużo już też bohemizmów, no bo jednak przez lata jakby jest na terenie czeskim, ale też bardzo dużo germanizmów podczas różnych zmian terytorialnych. Na przykład mówimy ja zamiast tak, mówimy Bahnhof, mówimy jakby, są tam niemieckie też słówka. No więc jakby ta gwara też ewoluuje, ale myślę, że sama o sobie jest polską gwarą i ludzie z okolic Cieszyna, z zagranicy po polskiej stronie, czy nawet z okolic Katowic mogliby się z nami nieźle dogadać.